Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zwiedzamy opuszczony hotel, ale zostaliśmy namierzeni przez sąsiada i kurczę, jest grubo. Jeszcze jakaś para. Też tutaj starsza robi urbex. Chodź Kasia. Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Na górę poszli.
Chodź na górę. Udajemy się w górne partie, bo może być przypał. Nie wiemy, czy gościu nie zadzwoni na policję. Patrz, jaki fajny zegar. Nie? Bo gość nam ewidentnie powiedział, że jest zakaz wejścia, zakaz fotografowania. Już jakiś kurde ten. Dopadła na... Tu bysz na górę? Czekaj, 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 czekaj. Dopadła nas, nas śnieżyca.
Szkoda czasu na piwnicę.
Co?
Szkoda czasu na piwnicę.
Dobra, szkoda czasu na piwnicę, idziemy do góry. Bo nie wiadomo, czy nie zawiadomi policji. Kurde, też mamy pecha. Gdzie jesteście? Kurwa, kto tak hałasuje? Jak widać, zajebisty bar. Salę. Nasze auta zasypane śniegiem, my na letnich oponach. Fajne podwieszenie sufitu, lecz niestety już klęka. Nie zawiadomi policji ten debil? Nie zawiadomi policji? Jakoś miejsce nie jest zbytnio ciekawe. Biorąc pod uwagę przypał, jaki tutaj nas czeka, nie? O, sorry. Dobra, momencik. Przejdziemy do <clears throat> kuchni. Kuchnia dosyć fajnie wyposażona. Pełno talerzy. Kurde, nie mogę się skupić przez to. Tego typka, kurde. Ewidentnie zakazał robienia zdjęć. A ja tu jeszcze nagranie, ale... No więc może być... Może być problem z tego powodu. Udamy się trochę w głąb budynku.
Restauracja nawet zachowana w fajnym stanie. Podłogi trochę wydymało. Czekaj na tutaj co jest. Nie będę się tu cisnął, nie? Obejdę to najwyżej. Przejdźmy wyżej. Dobra, tryb zmieniony. Widzę inną klatkę schodową. Czekaj, wrócę się. Znajdujemy się w małej kuchni.
Czekaj, może pocisnę.
Kilka piecy. Piec gazowy. Stare lodówki. Tutaj też stara chłodnia, ewidentnie stara chłodnia. Budynek musi mieć swoje lata. To bez dwóch zdań. Czekaj.
Bo ja nie lubię zostawiam na tym piętrze.
Dobra. Czekaj. Przejdę zobaczyć wyżej. Trzymam się balustrady. Schody ewidentnie skrzypią pod moim ciężarem. Widać, że to dla nich za duże obciążenie. Jak widzicie, sypialnie. Sufit też już się wali. Czyli cały budynek nie jest w jakimś super stanie. <clears throat> Miejmy nadzieję, że się jakiś syf tutaj nie zrobi. Ten pokój na przykład jest w fajnym stanie wizualnym, chociaż też nie będę wchodził tutaj do niego. Idąc korytarzem dalej. Przepraszam, że tak mówię, ale kurde. Z jednej strony adrenalina, bo gościu może przypału narobić do grubego. Bierzmy pod uwagę, że obiekt znajduje się na terenie Niemiec. A więc... A Niemcy się z nami nie będą cackać. Udam się. Udam się głębiej. Po to, aby obejrzeć te pokoje. Chociaż wszystkie pokoje widzę, że wyglądają tak samo. A więc jeżeli nie będzie nic nowego, to po prostu zakończymy film w tym momencie, bo to nie ma najmniejszego sensu. Budynek posiada najprawdopodobniej trzy klatki schodowe. Zgadza się. Druga klatka schodowa jest tutaj. Tu widzimy świetnie zachowany magazynek, no, w którym jest naprawdę sporo, ale to sporo rzeczy.
Przydatnych. Filiżanki jeszcze zapakowane. Pykniemy kilka fotek. Ok, fotki porobione. Zmierzamy dalej. Miejmy nadzieję, że gościu się nami nie zainteresuje. W każdym bądź razie tu widzimy na fajne pomieszczenie. Wyłączę lampę. Przechodzimy do pokoju. Tam trochę jaśniej. Ten pokój jest jakiś taki cieplejszy. Widać jakieś piwo. Kufel górniczy. No i to wszystko. Udamy się chyba dalej. Buty do biegówek. Kurde, żeby nam się nie musiały przydać. Zerkniemy, czy są jakieś ślady. Nic nie widać. Pokój dla dzieci. To mogło być małe mieszkanie właścicieli tego obiektu. A tutaj widzimy świetnie zachowany salon. Lampa fajna jest. Zaś aneks kuchenny z ekspresem do kawy. I sypialnia. Czyli tu najprawdopodobniej można było wynająć takie małe mieszkania. Magazynek. Kolejny magazynek jakiś gospodarczy. Nie będę się tam cisnął dalej, bo ta podłoga jest ewidentnie ugięta. Nie wiem, ile lat budynek stoi pusty. Jeszcze nie widziałem żadnego kalendarza. Tutaj też nie będę wchodzić. Bo tak to kurczę, można by było mniej więcej wiedzieć po latach, w jakim stanie to może być. Mniej więcej określić. Dobra, zaraz znowu nagrywanie. Dobra, udaje się piętro wyżej. Aczkolwiek te schody... Jest inna klatka schodowa. Czekajcie, bo... Czy to nas nie przyczai gościu? Kurwa. Niemcy mają to do siebie, że ich chyba sportem narodowym jest strzelanie z dupy, więc jak oni coś widzą, to od razu mówią. O kurczę, no to... Tutaj było warto wyjść. Zwróćcie uwagę na tą salę. Zajebista. Zajebista sala. Dosyć duża. Wyjdziemy na scenę. Usiądziemy sobie na krzesełku.
<clears throat> No i pykniemy sobie fotkę. Okej. Fotki popykane. Sorry, że tak oddycham. Ale nerwy tutaj są dosyć duże. Tu jest też fajne oświetlenie. Dam trochę, żeby było widać. Różne kolory żarówek. Znaczy <laughs> kolory jeden jest inny. Podejrzewam, że brakuje ich sporo. Przejdziemy w dalszą część budynku. Budynek jest dosyć olbrzymi. Te pomieszczenie tutaj robi wrażenie, ta sala. Taka bardziej konferencyjna, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, przejdziemy tym strychem. Myślę, że będzie fajnie. Jeszcze fotka pożegnalna z tej perspektywy może. I udajemy się dalej. Zmniejszę lampę. Ja rozumiem, że światło jest bardzo ważne przy nagraniach, ale też bardzo zdradza obecność. Kurde, ten dach tutaj się wali. Chcę podejść do okna, aby sprawdzić, czy przez przypadek nie podjechała policja. Jeżeli... Kurwa. Wycofać się. Cała podłoga się zaczyna łamać. Dobra, musimy opuścić to pomieszczenie. Uff, ale fuks. Nie wiem, czy tak yy, był, słuchaj, ten dźwięk na baracie, jak ona już zaczęła opadać. Yy, mój błąd, nie zwróciłem uwagi na narożniki przy takich właśnie obiektach. Trzeba patrzeć na narożniki przy oknach. Na przykład widzicie, tutaj narożniki się nie odklejają. I tu też są przy oknie w tym samym miejscu. Nie jest, że jest farba oddzielona. Ja też muszę brać pod uwagę, że ja trochę ważę. Dobra. Podeszłem pod okno. Póki co radiowozu żadnego tutaj nie widzę. Ale mogli podjechać z boku. Będę musiał sobie chyba poćwiczyć wkładanie karty pamięci w dupę, bo tego nagrania nie chcę prze... przesrać. Ja już się żartuję, nie? Patrzcie, tu pokoje całkiem fajnie wyglądają. Telefonik, lampeczka. Łazienka. Udamy się tutaj w tą stronę. No, tam zwróćcie uwagę na ten pokój, no przecież Francja elegancja. Dwa małe łóżka dla dzieci, jedno duże dla, dla rodziców. No i mówimy, że tutaj to wszystko tak, kurde, kiepsko jest. Tu jest to samo, nie będę tutaj pokazywał tego bardziej. Tutaj jakieś pomieszczenie takie socjalne. <clears throat> Winda, maszynownia, windy. Ale jako tako. No może być dobra. Tu jest klatka schodowa, którą udamy się na dół. Słuchajcie, tu już jest stan rozkładu posunięty. I to zdrowo. Nie będę tutaj chodził. Udamy się tutaj w stronę tego muchu. Korytarz zakręca. W budynku zaczyna być bardziej wilgotno. Czuć to tutaj po tym powietrzu. Ktoś tu jest. Ze ścian odpada farba i tynk. Czyli to pomieszczenie jest najbardziej narażone na to. Widzicie, jak wszystko zgnite jest. Mebelki. Wszystko gnije, pleśnieje. Udamy się w głąb. Czekaj. Udamy się w głąb. No tutaj to już jest stan, kurde, extreme. Już tak wyrażę o, o pomieszczenie. Zrobimy zdjęcie. Dobra, po zdjęciu przejdziemy dalej. Z tej strony tutaj też można byłoby fajny kadr zrobić. Fajne ujęcia. I tutaj będziemy robić te ujęcia. Zwróćcie uwagę, po co wam kafelki, jak można mek zasadzić na ziemi, nie? Dobra, nie, żarty żartami. Podłoga jest dosyć namokła, ale widzę, że stabilnie się trzyma. Masakra. Masakra. Czekaj, Maćku. No i dobra, i z tego miejsca się będę już z wami żegnał. Teraz będziemy robili kilka zdjęć i uciekali na tę pogodę na letnich oponach. Na razie, hej.